Siemanko, kolejna część Gotuj ze stalewiakiem, część druga. Co dzisiaj? Cycuszki. Lubię cycuszki. Tak więc przygotowujemy, ale najpierw wam pokażę w parowarze, jak to wygląda. Są dwa takie garnki, bo w pierwszej części nie pokazałem. O, taki pipsztok cycek grzeje tą wodę. Po, chyba trzy minuty wystarczą, tylko patrzcie, jaki kamień u nas jest, nie? To jest kamień po dwóch miesiącach. Co jakiś czas po prostu go trzeba wyczyścić. Jak nic nie mam, ja się nie bawię w dolewanie tu wody. Ogólnie w nim nie trzeba dolewać, nawet jak pięćdziesiąt minut się ustawi. Po prostu ładuję tu. Cyku pyku. Mało. No tam, jak czterdzieści minut się robi, to nawet na maksa nie można, nie trzeba dolewać. Zakładacie to, to. Teraz przygotowanie jedzonka. Przygotowane. Zaraz to wszystko trafi tutaj. Tym czymś doprawię. Co tam? Przyprawy gierosik trochę, rozumicie? Cyku pyku. Przyprawa do ziemniaczków jakaś. Leć, dziadu. Co tam, że się posypie coś innego? Wyrąbane. Natka pietruchy. Czosneczku troszeczkę, nie zaszkodzi. To się wszystko fajnie potem wyrówna ten tak smaczek, no. Zauważcie, że to jeszcze jest zmrożone, ale to nic. Ta przyprawa się utrzyma na tym spokojnie. O, cyku pyku. Oczywiście link do parowaru macie w komentarzu pierwszym i w opisie. Hmm, co tutaj mamy? Kurczak, piętnaście trzydzieści pięć minut. Cyk, czterdzieści minutek. No i dobra, co jakiś czas wpadniemy, zobaczymy, jak się pichci. A ja tymczasem co robię? Wykopuję miskanta, dzielę i sprzedaję nadwyżki, żeby mieć coś żreć. Powiem wam jeszcze, że kalafior mrożony jest niedobry. Kupić najlepiej w sklepie, czy tam swój. I jest dużo smaczniejszy, nawet bez, bez przyprawiania. Było czterdzieści minut, minęło jakieś piętnaście minut, już się gotuje. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No, także za jakiś czas znowu wskoczymy. Zdrowie, zdrowie. Kto ma problemy gastrologiczne, czy chce schudnąć, śmiało, śmiało taki parowarek, nie? Na koniec, jak dojdzie do zegareczka, to jest psztynk. Oczywiście na Allegro ktoś postawił komentarza, że tego nie ma, żeby tylko, nie wiem, pod górkę komuś zrobić. Ja jestem za metalowymi garnkami. Kurde, prawie się pomyliłem. Łatwiej to się bynajmniej myje, nie? No i cztery dziurki. Jak macie jedną, to skakać potrafi ta blablabla, pokrywka. Zostało niecałe dziesięć minut. Patrzcie. Zapitala. Ja zawsze jak biorę, to najpierw zlewam sobie tą wodę, żeby nie nachlapać. Zobaczcie, jak cycuszki, piersi, jakie mięciuśkie się robią już, o. Już mógłby wyłączyć.
Eee, ale będę żar. Także polecam wam zdrowa żywność, coś pięknego. O, patrzcie, zamrożone były mięciutkie już. Wszystko mięciutkie. Dobra, za niedługo wyciągamy. Właśnie się zakończyło robić. Zobaczcie, czy nie wygląda apetycznie. Wiadomo, każdy sobie doprawić może jak chce. O, piersi ładnie, mięciutkie. Nie ciągnie się. Ja nienawidzę mięsa ciągnącego się, jak kiedyś jadłem smażone, to dajcie spokój. O, mm, niam, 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 co? Mm. Także tak to wygląda. Jakiś kolejny odcinek też pyknę z czasem. Tak to wygląda na talerzu. Córka, chcesz?
Nie.
No, ty, bo ty dziadostwo jesz, nie wiesz co dobre i zdrowe. A.
Nie, po prostu nie jestem głodna.
No, to jest najgorsze, ale to jest też dobre. Nie tylko takie warzywa. Najlepsze jest to, że wrzucacie, nic nie mieszacie, nawet zamarznięte, kurde, dojdzie, nie? Także do następnego razu.